Nie wiem, co to za ludzie. Wiem jedno. Są do gruntu źli. Prezydent, rząd, politycy kradną, siedząc za biurkami. Ja kradnę, wyciągając broń. To wojna. W supermarkecie albo w centrum handlowym widzimy bogatego gościa. Łatwo takiego poznać po ubraniu i samochodzie. Śledzimy go i w odpowiedniej chwili zajeżdżamy mu drogę. Ukrywamy go i trzymamy, aż dostaniemy okup. Wtedy wraca do rodziny cały i zdrowy. Zakazałem matce chwalić się kim jestem. Nie może też za długo chodzić po centrach handlowych. To podstawowe środki ostrożności. Kiedy tu przychodzili, byli dobrymi chłopcami, ale potem wpadli w złe towarzystwo. To smutne. Chcecie wiedzieć, jak to robimy? Najczęściej pracujemy we trzech. Czekamy na ofiarę wczesnym rankiem. Otwiera garaż, żeby pojechać samochodem do pracy. Podkradamy się i wskakujemy do wozu. Tak to się zaczyna. Uważam, że ci ludzie są potworami i powinna spotkać ich kara. Jest bardzo groźny. Nie podda się tak łatwo. Jeśli go złapiemy, do końca życia pozostanie w więzieniu. Więc zrobi wszystko, żebyśmy go nigdy nie złapali. Przed chwilą dowiedziałem się, że podczas akcji zginął mój kolega. Popełnił błąd. Wiózł porywaczom okup, udając ojca ofiary. Kiedy przyjechał w wyznaczone miejsce, przeszukali go i odkryli, że jest policjantem. Strzelili mu prosto w głowę. Nie miał żadnych szans. Gdyby media powiedziały, że wypłacono nam tylko 230 tysięcy reali, nie doszłoby do następnych porwań. Niestety, bandyci odpowiedzialni za tamto porwanie uciekli z więzienia i mogą znowu uderzyć. Wyjdę w wieku 63 lat. Odsiedziałem już 8, więc jest szansa, że będę wolny w wieku pięćdziesięciu pięciu. Może być.